Siemanko, siemanko. Witajcie na moim kanale Dacie czy nie Dacie. Dacia Sandero 3 z LPG. W dzisiejszym odcinku będę Wam pokazywał dokładnie wszystkie czynności oraz samą wymianę filtrów fazy ciekłej i lotnej w tym aucie. W pierwszym odcinku, który pewnie Wam się gdzieś tutaj wyświetli, pokazywałem, jak wymienić filtry, natomiast dzisiaj będziemy je po prostu wymieniać. Już nie będę pokazywał czynności zamykania zaworu butli, bo to już właśnie zrobiłem, gaz się wypalił. Także to będą tylko takie informacje po prostu w pigułce. Pokażę Wam, jakimi narzędziami należy to zrobić, aby się za bardzo nie namęczyć, aby to poszło w miarę sprawnie i tak dalej. Także zachęcam gorąco do zostawienia łapki w górę, subika, jeżeli ktoś jeszcze nie zrobił. No i przechodzimy do istoty. Filtr fazy lotnej. Jest to filtr fazy lotnej, który jest umiejscowiony pod maską naszego autka. W dość wygodnym miejscu, akurat jeśli chodzi o Dacię Sandero. Przepraszam, stoję właśnie pod sklepem, pod Decathlonem. Później Wam pokażę. Są jakieś komunikaty tutaj niezwiązane z tym, co teraz robimy, ale nie przejmujcie się. Filtr fazy lotnej. On jest takimi obejmkami tutaj trzymany. Tu jest wąż z jednej, z drugiej strony są obejmy. Dodatkowo jest trzymany jeszcze przez taką metalową łapę. Na jedną śrubkę, zdaje się, z tego co pamiętam. No i ten filtr, a właśnie a propos tego filtra, byłem ostatnio w ASO i ten filtr wziąłem ze sobą, to jest filtr akurat nie kupiony od nich, tylko gdzieś tam w internetach. Poszedłem tam z tym filtrem z zapytaniem, czy ten konkretny, ten, który mam w ręku, z takim nadrukiem, z takim obrazkiem, z takimi normami, które są tymi samymi normami, które ma filtr ten oryginalny, czy ten filtr jest uznawany przez ASO jako oryginalny. Pan to sprawdził, wszedł do swojego tam katalogu, internetu i powiedział tak, od niedługiego czasu już tylko te filtry z takim nadrukiem będą po prostu montowane. Do tej pory filtr był identyczny, natomiast miał identyczne parametry, identycznie wyglądał w sensie no, takiej bryły plastikowej, tak, z ciemnego, czarnego plastiku, natomiast miał troszkę inny rysunek. Tak? I no ja wolałem się zapytać, bo te filtry po prostu kosztują grosze w internecie, a w ASO ten filtr kosztuje chyba 6 czy 7 razy drożej. Także dostałem potwierdzenie, że tak, ten dokładnie z takim nadrukiem są już montowane od niedawna w samochodach, w Daciach. Także to jest dobra informacja, że przez wymianę na taki filtr po prostu nie stracimy gwarancji. Także to jest filtr fazy lotnej.
Mam też filtr fazy ciekłej. Kupiłem oryginalny. To jest numer tego filtra. To jest opcja filtra z o-ringami, jak widzicie. Natomiast funkcjonuje jeszcze jedna opcja tego filtra. Filtr jest taki sam, natomiast bez o-ringów. Numer jest troszkę się tam różni. I o tym też przy którymś pytaniu tam pod filmikiem na YouTubie też ten drugi numer też napisałem. Ktoś zwrócił uwagę, że funkcjonują dwa i faktycznie to jest ten z o-ringami, oryginalny filtr. Ten kosztuje 50 zł w ASO. Dobra, gaz się już wypalił, tego pokazywać nie będę, tak jak mówiłem. To zabieramy się do podnoszenia machy i wymieniamy filtr fazy lotnej. Dobra, więc mamy małą grzechotkę. Tutaj może pokażę, tu jest filtr. Mała grzechotka. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Dziesiąteczka. I odkręcamy śrubkę obudowy. To jest tutaj ta śrubka. Z której strony to złapać, żeby to było. Musicie uważać, żeby ta śrubka nie wystrzeliła poprzez tą blaszkę. Trzymać ją bardzo w miarę pewnie. Dobra. Śrubkę mamy. Ściągamy obudowę. Tu możemy sobie jeszcze ściągnąć ten wężyk. O, tutaj właśnie. Kolejne narzędzie, które będzie nam potrzebne, będą takie strzykeczki. One są przystosowane właśnie do takich obejmek rozprężnych. Sobie ten przewodzik tam troszkę z tyłu zaczepiłem. Pytanie, czy mi się uda to jedną ręką ogarnąć. Chyba jednak nie.
Dobra, widzicie? To spiąłem. Teraz będę się starał to ściągnąć, tą opaskę. O, tutaj ściągnąłem, puszczam. Szczypce mają taką blokadę. O, teraz jedną stronę mam, a z drugą stroną będzie troszkę więcej zabawy. Aż tutaj jeszcze sobie wężyk muszę zahaczyć. Jest tam niżej trochę. Tutaj widać, nie wiem, może widać. No dobra, próbujemy drugą. No, drugą też już sobie tutaj przesunąłem. Teraz wyciągamy filtr. Dobra, to mamy już wyciągnięty filtr. Zdaje się, że to jest ten sam. Tu są wszystkie, o, przewód jeden, przewód drugi. A sprawdzimy, czy to jest ten sam. No troszkę się różnią, jak widzicie. Normy są te same. Identyczne normy, klasa i tak dalej. Natomiast ten faktycznie ma trochę inny nadruk. No dobra, no to montujemy. Filtr już mamy założony z jednej i z drugiej strony. Teraz naciągamy na niego, na te przewody tutaj obejmki. No dobra, nie mogłem tego pokazać, bo jestem sam. Nie mam żadnego pomagiera, ale z jednej i z drugiej strony obejma jest. Siedzi. Także to tyle. Teraz tylko sobie ten przewód z powrotem włożymy w odpowiednie miejsce. Z jednej strony był on tutaj. A jedną ręką to ciężko cokolwiek zrobić. Tam od spodu jest. Dobra, jest. I tutaj też jest. No i tyle filozofii. Zakładamy.
Układamy obejmę. Nie wiem, czy sobie poradzę jedną ręką, znów tu śrubka jeszcze mi nie wyskoczyła. No dobra, muszę drugą sobie pomóc. Dobra, już mamy śrubkę założoną. No jest, książkowo. No dobra, lewarujemy. No dobra, więc mamy odkręcone koło. Jest tutaj klucz do koła 17. Jest tutaj. Będzie dobrze widać, o, jest 17, duża łapa. Wcześniej lewarowałem. Sobie tutaj podświetlę, bo lepiej widać. No i tutaj jest kluczyk z małą ósemeczką, grzechotka. Wszystkie sobie poluźnię. Ciężko tak mi, kurczę, się za to zabrać. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać z tej strony. A może będzie. Jest chyba nawet siódemka. Słychać takie syczenie. Zawsze troszkę gazu jeszcze jest. No, można chwilę odczekać i... O, przestało syczeć. Dalej kontynuować odkręcanie tych trzech. Tu jest jeszcze jedna z tyłu schowana. O, dalej syczy. I chyba już po krzyku. Tak.
Dobra, no to już łapkami. Trzeba uważać, bo te śrubeczki mają podkładki, żeby nie pogubić. Takie właśnie. I trzecia. Ściągamy dekielek. Widzicie? I tu już jest z tej strony taki syf z filtra. No dobra, i wyciągamy filtr. Jak to pokazać? O. Mamy filtr. Tak wyszedł, tak? Pamiętamy? Więc tak go musimy też nowy filtr włożyć. No jest widać zabrudzony. Tragedii może nie ma, ale już czas. A więc tak. Tu mamy stary, tu mamy nowy. Ten jest jeszcze z uszczelką, z ringiem. Tak wyglądają. Jaka jest różnica między tymi dwoma? Zdaje się, że w tym nowym te zwoje są trochę wężej. Takie mam wrażenie. O, na pewno. Tutaj jakiś chyba błąd fabryczny. Odrobinkę są wężej. A tak to są te same filtry. Tu się troszkę różnią. Z góry tak to wygląda. Dobra, czyli montujemy. Tak powinien wejść do góry. No i wszedł. No dobra, montujemy. Ciężko tak jedną ręką. Dobra, jedną mamy. Może z tej strony. Zaraz traf.
Dobra. Wygląda już założony filtr. No i co, gaz mam już odkręcony. Odpalamy silnik. I zobaczymy, będziemy wąchać, spryskiwać, czy przypadkiem nie cieknie. Nie powinno, ale wiecie. Oczywiście na luzie. Dobra. Dobra, przełączył się na gaz. Macha w górę. Na razie nic się nie dzieje. Nic nie czuję, żadnego gazu, brak syczenia. Sprawdźmy pod kołem. Tu jest taka ciekawostka, że gdyby coś leciało, to też byśmy czuli, bo to jest fazy ciekłej akurat ten, to byłoby po prostu zimno, lodowate. Natomiast tu absolutnie też nic się nie dzieje zupełnie. Wąchamy. <laughs> Pachnie pizzą, żartuję. Także wszystko jest zrobione zgodnie ze sztuką. Zajęło mi to, no, znów się męczyłem z kamerowaniem, ale około 35 minut, coś takiego. Zdecydowanie za długo, można to zrobić zdecydowanie szybciej. Natomiast zawsze jest tutaj myślenie, a czy będzie dobry kadr, a czy to się wszystko ułoży i tak dalej. No, czasami się nie układa, bo człowiek patrzy swoimi oczami, a kamera patrzy swoim. I przepraszam, jeżeli coś, kadr może nie wyszedł, to po prostu miejcie świadomość, że robię to na parkingu pod Decathlonem. Tak to wygląda pod paczkomatem. I no pokazałem, że jest to możliwe nawet w takich warunkach. Także trzymajcie się ciepło. Ja jeszcze chwilę posłucham tego autka i będę zakładał zaraz koło. Ale wszystko wskazuje na to, że sukces. Także trzymajcie się, zachęcam do subskrypcji, followowania i tak dalej. Tutaj macie, tutaj gdzieś znów się wyświetli pewnie link z tym pierwszym filmikiem, gdzie pokazuję Wam, jak wymienić, a dzisiaj pokazywałem Wam, jak wymieniam. Drobna różnica. Także trzymajcie się gorąco, ja zakładam koło.